Bardzo proszę, powiedz, ile masz lat, jak masz na imię?
Mam 37 lat, nazywam się Halina Dędek.
Mhm. Jesteś pracownikiem hospicjum, tak? W Gliwicach.
Tak, na co dzień pracuję w hospicjum domowym, jestem psychologiem i jeżdżę do domów, do pacjentów, wspierać ich, wspierać rodziny, pomagać w tej chorobie, w tych kryzysach, które zdarzają się.
Zanim przejdziemy do pracy w hospicjum jeszcze, opowiemy o tym miejscu i co robimy tutaj, bo znajdujemy się przy ulicy Ceglarskiej, dobrze mówię?
Tak.
Jest tutaj turniej piłki nożnej, halowej. Czy mogłabyś bliżej opowiedzieć o tym, co tutaj się dzieje?
Tak. Dzisiaj jesteśmy w Marco Football Center. Jest to obiekt sportowy, w którym dzisiaj odbywa się mecz charytatywny. Gramy dla hospicjum.
Mhm. Tak dopytałem tutaj inną wolontariuszkę. Drużyny, które chcą brać udział w tych zawodach, wpłacają pieniądze za udział, tak? I te pieniądze trafiają do hospicjum.
Tak. Zgłosiło się 40 drużyn, które chciały wziąć udział w turnieju. Każda z drużyn wpłaca cegiełkę o minimalnej wartości 2000 złotych i cały ten dochód jest przeznaczany na działalność hospicjum.
Mhm. Ile potraficie zebrać właśnie z takiego turnieju na rzecz hospicjum?
No, w tym przypadku spodziewamy się wpłaty minimalnej na wysokości 80 tysięcy i jest to naprawdę bardzo duża kwota, no, która pozwoli nam zapewnić bieżące działania stowarzyszenia, bieżące działania hospicjum.
Mhm. Czy są jeszcze jakieś dodatkowe przychody ze sprzedaży, nie wiem, koszulek, jakichś gadżetów?
Dodatkowo wszyscy, którzy chcieliby wesprzeć hospicjum, mogą wrzucić pieniądze do puszek, które mają wolontariusze. No, jest też możliwość wpłaty terminalami.
Mhm. Dobrze, to w takim razie wróćmy już do samego hospicjum. W tej chwili ile osób podopiecznych jest na terenie?
W oddziale stacjonarnym mamy 28 pacjentów. W opiece domowej ta liczba jest różna, ale średnio jest to 160-170 pacjentów.
Mhm. Mówimy o Gliwicach, czy mówimy o jeszcze jakimś rejonie tutaj?
Oddział stacjonarny nie jest rejonizowany, może korzystać każdy pacjent, który jest ubezpieczony. A jeżeli chodzi o hospicjum domowe, to obejmujemy naszym zasięgiem Gliwice, Knurów, część Zabrza i powiat gliwicki.
Mhm. Hospicjum jest dotowane w jakiś sposób z urzędu lub z innych jakby...
Nasza pomoc jest bezpłatna, całodobowa, a pieniądze na finansowanie naszych działań pochodzą z kontraktu z NFZ-em.
Aha, rozumiem. Ile osób na co dzień pracuje w hospicjum?
63 osoby, tak mi się wydaje.
Mhm. I one...
Powyżej 60 osób.
Ty jesteś psychologiem, natomiast te pozostałe osoby czym się zajmują?
No, mamy zespół interdyscyplinarny, czyli jest to grupa ludzi, specjalistów w każdej dziedzinie. Są to przede wszystkim pielęgniarki, lekarze, psycholodzy, fizjoterapeuci. Mamy też opiekunki medyczne. Ponadto jest personel pomocniczy, czyli niemedyczni, salowe. No ponadto jest jeszcze kapelan i personel administracyjny.
Mhm. Trudne pytanie. Jak długo przebywa pacjent w hospicjum? Jaki jest średni czas opieki?
No właśnie nie mamy takich założeń, nie ma średniego czasu. Są pacjenci, którzy w oddziale potrafią być i 2 lata, i więcej, a są tacy, którzy przyjeżdżają na jeden dzień.
Mhm. Rozumiem.
No.
Pytam.
Często to są takie pobyty kilkutygodniowe, może kilkumiesięczne. O, tak żebyście Państwo mogli sobie wyobrazić.
Mhm. Pytam dlatego, że jest wiele stereotypów na temat hospicjów i właśnie poprzez te pytania takie troszeczkę trudne staram się te stereotypy przełamać, tak? Obalić.
Tak.
Z jakimi problemami borykacie się na co dzień?
No, teraz naszym największym zmartwieniem jest ograniczona przestrzeń, jeżeli chodzi o oddział, czyli warunki takie bytowe, powiedzmy. Hospicjum jest w czasie rozbudowy i bardzo czekamy na ukończenie budynku i oddanie oddziału do użytku. No ale niestety to się wiąże z dużymi kosztami, więc naszym <laughs> drugim problemem są pieniądze. No bo niestety jest tak, że pieniędzy z kontraktu starcza nam dosłownie na podstawowe minimum praktycznie. Gdyby nie wpłaty i darowizny Takie inicjatywy, jak się teraz dzieją, to ja nie wiem, czy hospicjum byłoby w stanie funkcjonować w takiej formie, jak jest.
Spotkałem się z taką teorią, że jeżeli tych darczyńców zabraknie, to hospicja zostaną pozamykane i wrócimy do ery oddziałów paliatywnych.
Tak.
Dobrze mówię? Tak, że to tak może być?
Nawet nie oddziałów paliatywnych, bo praktycznie oddziały paliatywne są takimi maleńkimi hospicjami, które działają w szpitalach i ta opieka jest no, taka jak u nas, tylko że w większym budynku, powiedzmy.
Mhm.
Jeżeli hospicjum zabraknie, no to wrócimy do, nie wiem, do sytuacji chyba sprzed 30-40 lat, kiedy hospicjów nie było, bo te nasze obiekty tyle lat sobie liczą. Jeżeli hospicjów nie będzie, no to będą przepełnione interny, będą przepełnione izby przyjęć, będzie obciążony lekarz rodzinny, którego zadaniem jakby nie jest ta forma opieki. Więc to po prostu tak jakby wyjąć jakiś element z układanki, no to po prostu nie będzie działać.
Rozumiem. I co skłoniło ciebie osobiście do pracy właśnie w tak trudnym sektorze, tak?
Mhm.
Zdrowia, można to tak nazwać?
Znaczy ja zawsze wiedziałam, że chcę być psychologiem i zawsze wiedziałam, że chcę pracować z chorymi onkologicznie, bo tak mi się wydaje, że chyba kiedyś zauważyłam u siebie, że ja potrafię, jakby nie boję się tego, potrafię z ludźmi chorymi rozmawiać bez chyba takiego własnego lęku, no bo umówmy się, że ci pacjenci i tak już mają wiele swoich własnych niepokojów, więc nie potrzebują rozmawiać z kimś, kto jeszcze bardziej dokłada im problemów. A myślę, że to jest taka po prostu predyspozycja, którą kiedyś zauważyłam i rzeczywiście to się sprawdza. Także to jest taka praca z wyboru.
A jak sobie radzisz z emocjami? Przywiązujesz się do ludzi, poznajesz ich i przychodzi moment, kiedy ich już brakuje.
Mhm. No tak, no jednych poznajemy bardziej, do jednych ludzi nam jest bliżej, do innych troszkę łatwiej zachować dystans, ale rzeczywiście jest tak, że każdy pracownik hospicjum jest narażony na taką permanentną żałobę. I rozwiązaniem nie jest nie przywiązywać się do pacjenta, bo ja wiem, że musimy zachować jakiś poziom profesjonalizmu i pilnować własnych emocji, ale no wszyscy jesteśmy ludźmi, także jeżeli rzeczywiście Czuję taki żal po śmierci pacjentów, to staram sobie z nim radzić w ten sposób, że idę do koleżanek, z którymi pracuję, czy to są pielęgniarki, czy to jest psycholog, bo na szczęście jesteśmy w większym zespole i zwyczajnie można o tym powiedzieć. I to naprawdę jest pierwsza rzecz, która tak odbarcza, w sensie, że ja mogę to zrzucić z siebie i nawet powiedzieć, że jest mi przykro, że się z kimś zaprzyjaźniłam w jakiś sposób. Ale rzeczywiście też staramy się pilnować tego, że my mamy pewną rolę do wykonania i naszą rolą nie jest wyleczenie pacjenta, więc ja nie muszę dbać o to, żeby chory wyzdrowiał, ja muszę tylko dbać o to, żeby on miał dobrą jakość życia. No i pod koniec dnia mogę sobie powiedzieć, zadać takie pytanie, czy wywiązaliśmy się z tego zadania, czy zrobiliśmy wszystko, żeby temu pacjentowi ulżyć.
Mhm. Jestem pełen podziwu dla twojej pracy.
No, dziękuję.
To jest naprawdę godne uznania. No cóż, Halina, uprzejmie ci dziękuję za tą wypowiedź. Mam nadzieję, że jeszcze zrealizujemy nie jeden materiał.
Zapraszamy na oddział. Pacjenci naprawdę chętnie biorą udział w takich akcjach, powiedzmy. Oni chcą rozmawiać i oni chcą też powiedzieć kilka słów po prostu. Być może przekonać ludzi do tego, że hospicjum to nie jest umieralnia, tak jak się dawniej mówiło na te miejsca.
Tak.
Dziękuję.
Uprzejmie dziękuję, wszystkiego dobrego.
Wzajemnie.